Matka Stanisława Ignacego Witkiewicza. Sztuka Witkacego została napisana dokładnie 100 lat temu. Na rękopisie tekstu, jak podaje profesor Janusz Degler, wybitny znawca twórczości autora Szewców, widnieje data ukończenia 13 grudnia 1924 roku. Był to czas, gdy Witkacy bardzo intensywnie tworzył dramaty, które miały stanowić ilustrację jego poglądów składających się na teorię czystej formy. Dążył do tworzenia sztuki, która odrzucała założenia realistyczne czy symboliczne, a której specjalna konstrukcja miała doprowadzić widza do przeżycia metafizycznego dreszczu, określanego mianem tajemnicy istnienia. Matka po części tylko realizowała te postulaty. Łatwo w niej jednak zauważyć elementy parodystyczne, które kojarzą się z dramaturgią rodzinną Ibsena czy Strindberga. Ale groteskowa relacja Leona Węgorzewskiego z matką odkrywa problemy, które Witkacy traktował bardzo serio. Matka zawiera przenikliwą diagnozę współczesnego stanu kultury mieszczańskiej, którego symptomami są rozpad tradycyjnego modelu rodziny, kryzys moralności, negacja wartości duchowych w konsumpcyjnie nastawionym społeczeństwie, lęk przed utratą indywidualnej osobowości w stechnicyzowanej cywilizacji, prowadzący do nihilizmu i ucieczki w narkotyki, pisał Janusz Degler. Za życia Witkacego Matka nie trafiła na sceny. Po raz pierwszy sztukę wystawił Jerzy Jarocki w 1964 roku w Starym Teatrze. Zwłaszcza druga wersja tej inscenizacji z 1972 roku stała się wręcz kanoniczna w recepcji dramaturgii Witkacego. Role Ewy Lasek i Marka Walczewskiego przeszły do historii. Do dziś tekst miał ponad 50 realizacji. Postać tytułową kreowały takie aktorki jak Halina Mikołajska, Aleksandra Śląska, Dorota Kolak, Irena Jun, Danuta Stenka, Antonina Choroszy. Sztuka upadła i niech koniec jej będzie lekki. Można się bez niej obejść zupełnie dobrze. Religia skończyła się, filozofia wyżera sobie bebechy i też skończy śmiercią samobójczą. Koniec indywiduum zarżniętego przez społeczeństwo. Rzecz już dziś banalna. Jak odwrócić ten pozornie absolutnie nieodwracalny proces uspołecznienia, w którym ginie wszystko, co wielkie, co ma związek z nieskończonością, z tajemnicą istnienia? Pytanie Leona zadane 100 lat temu wciąż wydaje się aktualne.